Dzień dobry, dzień dobry widzowie, witam was na transmisji dzisiejszej. Dzisiaj rozdajemy
Tymczasem osoby zero.
Ej, ale ty wiesz,
dwadzieścia P S C.
Nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma transmisji.
ale ty wiesz, że jeszcze nikogo tam nie masz?
A zamknij mordę. <laughs>
<laughs> Jak, jak, a nie wiem, no widzę, że z pasji, z pasji ten nagrywa.
No. Yy, dobra.
A ty jeszcze nie masz tego nawet, odpalonego.
Cze- Jak nie?
O, widzę już.
Jest odpalony, jest odpalony, czekaj na żywo. No jest, to poczekaj.
Gdzie ten typ?
Musimy troszeczkę w prawo odbić, troszeczkę w prawo.
<laughs> Jak, jak, a nie wiem, no widzę, że z pasji, z pasji ten nagrywa.
Dobra, to wywalam. Dobra, jest, otworzył, otworzyło się ten
Podaj kordy, to ja będę szedł.
Kordy, kordy, na którą mamy iść, to jest tak.
y, losowanie.
osiem tysięcy pięćdziesiąt na minus cztery tysiące czterysta trzydzieści.
Idziemy sobie.
Ty mordo, ale mam...
Siema kiedy roz... Siema kiedy rozdanie. A rozda rozdanie, rozdanie za chwilę będzie.
Mam ich, mam ich, ja ich mam, mam ich.
Dobrzy są?
Gdzie masz ich?
Rozdanie, rozdanie będzie za chwilę.
Też? A El Kasai, ma, El Kasai masz to.
Tam są. Tam.
Masz ity, masz ity.
Ej, jest tu Nedę!
My ich...
Bombię go!
Dobra. I to
Walimy go!
Bombię Nedę, bombię
Dawaj tam!
tak.
Nedę!
Yy...
Bombić Nedę, bombić Nedę! On się wyjebie.
Nie wiem kogo bić, ale dobra. O, mam go, mam go.
No Nedę tego!
A, dobra. On zdeda, zdeda, on zdeda, on zora.
Przecież on mało ma. To jest Esik! On jest o, serio S-em.
Dobra, no wys wysłałem linka.
Ma sześć, ma sześć, ma sześć H P. Dawać go.
Kurwa, no nie wiem, każdy mi się pod celownik
Chodź ktoś!
Ej, ty o czymś
wpierdala, no.
Niech ktoś wchodzi, niech ktoś wchodzi.
zapomniałeś, kolego?
Chcesz łuk? Dawajcie łukiem, łukiem go, łukiem go.
Sorry, sorry, kurwa.
Łukiem go!
A z kim wy się to robijecie?
No ja. Z jakimś panem.
O! Jest!
Dobra, to idziemy, to spamimy.
Dawać go, no.
Ogólnie polecam dołączyć do państwa Rosja.
Nie, nie wchodźcie, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Tam jest trap.
Tam trap jest.
Nie wchodź. Trap jest.
Ja szybko sprawdziłem, bo miałem psychę.
Uważajcie, uważajcie tutaj lepiej.
Dobra, patrzę cały czas. Ty, link działa?
Czyżby Rosja dobry starcik miała?
Nie działa.
No, o, nie za dobry.
Ha.
Odłożył.
Jak zawsze dobry start, jak zawsze. Nie, no on mnie denerwuje, naprawdę.
Dobra, chodźcie może, nie, nie opyla się już.
Co się nie opyla?
Walimy go już.
Gdzie on jest?
Ale no, ale nie, mam sobie sety.
Gdzie on jest?
Tutaj, tutaj jest, tutaj jest. Czekaj. Jestem tu u niego, na drzewie, na drzewie. Ej, on ma...
Zabiłem po...
Zabiłem jakiegoś, zabiłem jakiegoś ludka.
Ja zabiłem. Już nie wiedział.
Bo żeś się wpierdolili mi żeś ukradł.
Dawajcie, ja go bombię tu.
O, zrzucony prawie, zrzucony.
Pomagam.
Kolega jego jest tutaj.
Gdzieś chyba jakiś...
Ten S tak nie
Bigo, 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 Szymek.
No.
ogarnia. Jezu, co za pokorniak.
Trzeba go gdzieś wyciągać, trzeba go gdzieś wyciągnąć.
Ja ciągle go bombię.
Ziemniaki weź, ziemniaki bieraj, zbieraj.
Właśnie zbieram, zbieram. I marchewki też sobie zbieram.
Ja ciągle go biję. Tylko on się ciągle do góry podbudowuje i to mnie trochę irytuje, ale...
Widzę, widzę.
Dobra, ustawione wszystko.
Jak on odebrał sobie tego samego kita, co ja.
Spocony słabiak do mnie pisze, czy może do państwa.
Odejdź, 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 odejdź!
Ej, do mnie jakiś spocony słabiak pisze, czy może do państwa.
Kurde.
Nie, nie, nie.
Czemu nie?
Się go zapytam, czy ma Discorda.
Brawo.
Pytać się go?
Ej, mało ma, mało ma, mało!
No dobra, to zaraz. Się jeszcze... Jeszcze popiszę trochę.
No, patrzcie, patrzcie, Deda, Jezu, co wy robicie? On ma odrzut, uważajcie.
Gdzie?
Bardzo mało ma, bardzo mało ma.
On cały czas coś je, ale trzeba go gonić, trzeba go gonić.
Ale wiecie, że mu set padnie.
Gdzie?
Dobra. Podaj nazwę kanału.
Gdzie on jest?
O, jest tam.
Jakiś O G Kebab na ostro. G.
Niech bije, niech bije jądro, on najwięcej zadaje.
A ja go w ogóle nie oszczędzam, jak widzicie.
Strzelajcie mi hajs jakiś szybki.
Podejdź, bo ja się umiem bugować.
Z podłoga. Dobra.
Ej, mało ma! Patrz, ile on ma!
cztery H P!
Aha, i ten gościu, co pisze, zbieram pieniądze na chore pieski. Zbieram pieniądze na chore pieski.
No ja też, ja też zbieram. Gdzie wy jesteście?
Ja zbieram, ja, ja zbieram na chore dzieci e, w tym. Nie, nie wchodźcie tu, nie wchodźcie tu, nie wchodźcie tu.
A zbieram na dzieci z choroszczy.
Czyż...
Ja zbieram na biedne dzieci z e, uśmiechniętemu domu dziecka, uśmiechnięty Jezus.
Co ty gadasz?
<laughs> Co?
Tak! Dobrze, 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 dobrze.
Blokujcie go.
Gońcie go.
Arbuz client. Jakieś... Czekaj, y, kto... Czekaj.
Ej, ma ktoś jedzenie?
Kto chce free ko
Ma ktoś jedzenie? Szybko.
Ja mam.
komarka? Arbuz client za free dodaje D C.
Elka, staj, daj, daj, daj. O kurde, dzięki.
To nawet to temu nie ma.
A kto ma to ten w ogóle, nie?
Yy, dobra.
Baguj się, Szymuś, ze mną.
Idziemy sobie tak.
Ja z Szymusiem dobrze się bagujemy i ma jego. Tylko ten odrzut mnie strasznie denerwuje jego.
Rzuciłem go? Dobra, zleciał.
Y, ja go z siekiery bicie, go z siekiery, bo on dużo, siekiera mu się dużo zadaje.
Idziemy na jego kanał.
Ale ja raz mu dałem kryta za, za dwa serca.
Jezu, co treści mi się na kanale odpaliły.
Nie?
Nie, nie wchodźcie, nie wchodźcie tu. Nie, nie, nie wchodźcie tu, nie
Kurde, mi się Trzech
Nie!
wchodźcie!
Nie wchódź!
Nie!
oglądających. Ja
O tak go
Nie wchodź tu,
pierdzielę, brat,
bicie.
Bony.
ja tutaj sobie nagrywam live'a, tutaj debile siedzą.
Ja go z siekiery bicie, go z siekiery, bo on dużo, siekiera mu się dużo zadaje.
Idziemy na jego kanał.
E, ty, grzeczniej.
Grzecznie może.
Dobrze, przepraszam.
O, no i Sigma.
Dobra.
E, uważaj!
No to tak, live, b-, rozdanie będzie na tysiąc sto sześćdziesiąt subów.
Nie,
Nie, tysiąc sześćdziesiąt, tfu, tysiąc sześćdziesiąt subów będzie rozdanie.
Ej!
nie, nie wchodźcie, nie wchodźcie, nie wchodźcie.
Nie wiem, L K S to w ogóle chwilowa awka sobie stała. Jak prawdziwy
Odejdź.
Go
Sigma.
Nie wchodźcie tu, nie
miałem, ja laga miałem.
Ej!
wchodźcie tu.
Laura, kilaura.
Czekajcie, ja szybko... A, dobra, nieważne.
Cheaty, cheaty.
Laura...
E, ten trap jest słaby, ten trap jest słaby.
Jakiś
Nie
Ej, ma... Ej,
Matis
klikajcie, nie.
Johnny, włącz Kilaurę!
tam, nie wiem, pisze.
E, Johnny, weź, włącz Kilaurę.
Nie.
Odejdź!
Ogarnij się, weź, ogarnij się. Co ty gadasz w ogóle? Ty głupi jesteś chyba. Nie gram na cheatach.
Daj mi zabić kogoś, on nie jest jakiś...
On nie gra na cheatach, ten jeden kolega, to on właśnie jest z domu dziecka uśmiechnięty Jezus, do tego no.
Żartujemy.
On jest trochę taki.
A ja jestem na cheatach?
Nikt nie jest, z tego co
Ej,
Nikt nie jest na
wiem.
ja widziałem go.
cheatach, a, te, a tutaj
Ja go
Kto go
każdy jest z domu
hitnąłem.
hitnął?
dziecka uśmiechnięty Jezus.
Gdzie ten pokorniak?
Kto go hitnął?
Siema, pokorniaczku.
Przez ścianę?
Ja.
Jakaś żabka.
Nie, patrz, jego, patrz, patrz, co zrobiłem, coś takiego.
Co ty jakąś żabkę zabiłeś?
Ej, macie...
Patrz, co ja zrobiłem. Coś takiego.
Macie perłę? Bo ja tam się wbiję perłą.
Ej, bo do mnie dzwoni, dzwonią jakaś grupa podejrzana na Messengerze.
Nie, nie rób tego.
Da się tak zrobić, okej?
Wejdę na jego kanał.
Horusa daj się.
Adamus chyba, czemu by nie.
Ja on nie, dobra, on poszedł w dół.
Padł w dół.
On wpadł do własnego trapa, nieźle.
Dobra, wchodzimy.
Okay?
Zostawiamy ich, czy jak?
Ej, dawajcie, piszcie mu S.
No.
Tak jak jego nick ma. <laughs>
Ej, no co do mnie dzwonicie, mędy rude?
Na spokojnie, panowie.
O, ładnie, ładnie.
Ej, weźcie, nie wiem, piszcie, że ja nie jestem skamerem, żeby ludzie dołączali. Bo nie jestem
Wiesz, że ty
No przecież nie...
skamerem.
możesz bana dostać.
A co, co ty nie masz w ogóle osób?
Jak nie, on nie skamuje nikogo, panowie.
Ale...
Ale wiesz, że ty bana dostaniesz.
Za co?
Kto?
Bo za to, że jakby promujesz swój kanał czy coś w stylu, jest ban.
No nie, bo
Nie, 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 nie,
A jeżeli nie masz...
Wisła też tak robił.
nie, nie. No, bez kitu.
Nie, teraz dostał majonez za to.
A ja, ja normalnie z Wiseo, chłopie. Koledzy byliśmy, a już nie jesteśmy.
A dobra.
O, tam jest, czy on się wylogował?
Znaczy, no, już nie jesteśmy. Nie wiem, tam z kontaktu z nim nie mam.
Chciałam się jako... Dobra, dalej, ktoś, ktoś nowy dołączył?
Wywalone.
A, trzech tylko oglądających. Siema.
Rosja potęga. Dobra, dawać go do.
Dobra, panowie. Robimy tak, że ja ten, ja dalej robię.
I ktoś tu jest.
Piszę sobie.
Johnny.
Co, co jest?
Okej. Dobra, jest Malin, Mateusz Biela i jakiś Cyp Cyperkson. Jeszcze.
Dobra, e, ten, jak on tam się nazywał?
Johnny, weź się tepnij.
Marcelik.
Witam, witam każdego.
Po co?
Johnny, tepnij się. I daj mi
Zaraz.
Ej, jeszcze nie losuj, jeszcze nie losuj, dobra?
kilo.
Jeszcze chwila.
Ale ja jeszcze nie losuję, jeszcze nawet nie ma tyle subskryberów.
No to ja ci mogę dać dużo subskrypcji, jak coś.
Ej, to dasz mi elitę, daj, daj mi kita elitę.
Zaraz, zaraz.
Ej, bo ja tak sobie...
Johnny, ty nie niszcz, ty nie
Mi daj.
No przestań do mnie dzwonić
niszcz tego.
Johnny.
Będę mieczem duszy.
z tego Messengera, bo ci zaraz naprawdę.
Biorę
Johnny
Johnny mi daj elitę.
jajko w runie.
schodzi mi wtedy?
Tobie sprzeda.
Czekajcie, kurwa, no nie wiem, drzecie się na tym.
Tobie do, tobie do sponsora.
Ej, Marceli!
Dobra.
No.
Zbierz, zbierz ten, borówy, borówki, boróweczki. Okej? A ja sprawdzę, aha. Ty, sprzedać tego mojego seta? cztery trzy?
Ej, wiecie co ja mam?
Nie.
No.
Pięć osób jest na live'ie.
Chyba nie.
Każdy zostawia suba.
Wow.
Johnny, wi- widzisz co ja mam?
Kto chce brać udział w losowaniu, zostawia suba, panowie.
Co?
Kaktusik.
O, zrobisz później kaktusiarkę?
Kto chce brać udział w losowaniu, zostawia subskrybera.
Mam jednego kaktusa, ale kiedyś się zrobi kaktusiarkę.
Okej.
Johnny, tepniesz się i dasz ten kill off?
Okay. E, a ta, ta. Siema.
Dobra, yy, nie wiem, mogę, jak dostanę bana, to będzie fajnie, jak nie dostanę, no to będzie jeszcze lepiej.
E, albo, dobra.
Daj kita od razu.
Ale ten, ten kilof to ja ci pożyczam chwilowo, nie?
Dobra. A daj kita.
Bo moderatorzy sami mi jakoś bana chyba nie, nie dadzą.
E, ale nie Elitę, bo Elitę chcia na początku El Kasai.
Nie wiem.
Ja! Ja się
No ale on na
Sponsora.
lepiej biję, daj mi.
początku już wziął.
Sponsora, sponsora mu daj.
Co ma sponsor?
E, sponsora będzie ci się
No to jest to.
Możemy.
bardziej op... Ej, słuchaj mnie.
D C.
Sponsora będzie ci się bardziej opłacać trzy i wystarczy, że kupisz cztery te kurde.
No.
Nie wiem, jak to
Daj.
A co ma kit VIPa?
się tam. No te jakieś. Dobra.
Potem, dobra, pisz, piszę mu, że potem. Mi się pytał, tam jest jakiś High Monet. Jakaś High Monet się do mnie tepa.
Ulepsz sobie na Nedę.
Ja bym kit VIPa chciał.
El Kasai, ja tobie dam. Dam tego, Elita. A wiesz, że Elita jest trochę gorsza, Kasai.
Dobra, lecimy, patrzymy. Trzech oglądających.
Wiem, wiem. Ale jestem nada. Jestem jakoś nada.
Kiedy losowanie?
Masz.
Ja mogę
Mało.
Spam.
jakiegoś VIPa sprzedać, bo ja też jestem taki ugołocony.
A, no, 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 też ci dam. Tobie dam. Mm.
S V P. S V P mu daj.
Okej, okej. No i pan Komoda V I P a dostaje. <laughs>
Dostaję V I P a? Co jest? O, dziękuję, jak ci Johnny jesteś taka spi...
Do mnie jakaś Pietrucha pisała, czy chce ten.
Nie.
Chce no, czy mogę Discorda z nim pójść.
A, to jest ta Pietrucha, pamiętacie panowie?
Nie. On mnie tak wkurwiał.
Ale...
Nie.
Znaczy, denerwował.
E, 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 ziom, ziom, ziomuś, ziomuś.
Wkurzał, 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 ale wkurzał, on się przejęzyczył.
No właśnie.
A dobra, no, no, no.
On ma wadę, on ma wadę, on ma wadę tego, e, mózgu. No.
Wadę mózgu mam lekką.
Tak, no, no, no.
Wylew mózgu?
Lekką, lekką.
Ta.
No. I on nie może właśnie, i on ma problem z mówieniem, panowie, więc, y, pan, więc proszę go nie blokować.
Wczoraj miałem.
Bo to jest streamer z pasji, więc
No, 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 weź. To nie jest śmieszne, tak. To była naprawdę...
I John, a ty jaki masz kilof?
To, to był wypadek. Tata mi za głęboko włożył.
to był wypadek, okej.
Johnny, jaki ty masz kilof?
E, to był wypadek.
Ej, chłopaki.
Nie wiem.
<clears throat> Trzeba na tych mieczykach zaklęto ogień dwa.
Tata nie zna takiego słowa jak coś.
E, dobra. E, A więc tak. Szymuś?
Nie.
Johnny, jaki ty masz kilof?
Kilof? Nie mam kilofa. Aktualnie.
Nie masz?
No, dałem Szymusiowi w pożyczenie.
A chcesz kilof wydać pięć szczęście czy nieszczęście?
Diaksowy mam.
Ej, dobra, ta farma moja <clears throat> już mi dała mi zysk y, tysiąc dwieście dolarów.
Pom, pom.
A ja ma... A no...
Teraz ci powiem, teraz ci powiem, ile moja ma zysku.
Ej, Szymon...
Em, A mogę być na odcinku, znaczy na tym na live'ie?
Ja-
Gdzie jesteś, na dole?
No, jestem na dole, dawajcie panowie, chodźcie, wszyscy będziecie na live'ie. Robimy kółko graniaste.
Jaką masz nazwę? Jakie masz nazwę?
No, blondyna.
A, dobra, bo zapomniałam.
Ej, Szymon, y, co ty robisz z moim kilofem?
No, bra, biorę te.
Siema, siema, dzień dobry.
Mogę, a mogę S S-a, mogę S S-a?
Zbierasz?
Ta, możesz, możesz, autografy, autografy, zapraszam, zapraszam.
Ja najlepszy lider, najlepszy, najlepszy lider.
No tak, on jest najlepszy, on jest przywódcą, gwiazdą super intergalaktyczną.
Ja chcę, ja chcę... Chcę S S-a, mogę?
Jeszcze potrzeba.
Blondyna.
Możesz, możesz, S S A, proszę bardzo, tutaj autografy, podpisywanie, S S-y.
O, dziękuję, dziękuję.
No. Bo się tam Pietrucha tepa.
Nie, nie tepajcie Piotrku, to jest ten debil.
Nie, nie, nie.
Ja mogę tylko słowo używać, czy nie mogę?
Tak.
O, debil możesz.
Debil.
Nie no, debil ta,
<laughs> Niech będzie.
Jak?
no bo ja, ja...
Szymon.
Gorzej jakby trochę inaczej, nieprawdaż?
O.
No bo ten enchanting tak trochę się teraz... Znaczy on może zostać, ale tak trochę się nie przyda. W sensie...
Johnny, a ty masz ten? W kicie y, kluczy masz do pojazdów?
No mam, chyba.
Jak się nie przyda, jak ja mam miecz?
Panowie, Bizon się spłakał. Bizon się spłakał.
Jak ja mam tylko...
Czemu?
I wyszedł z gry.
Aha. Po
Czemu?
Ej, dobra, bo chyba się nie, nie uda to losowanie i będę musiał to dla siebie wziąć, bo mało osób jest na live'ie.
co?
E, ale no kilka osób niech będzie losowanie, no.
No, no ta, no to niech wbijają osoby, a nie.
No teoretycznie ja bym zostawił dla siebie, no ale jak tam wolisz.
Majonez jeden, iPhone, klucze do pojazdów i staramy wbić rangę youtuber. Uwaga. Live z rozdania z blondyna. Co mogę jeszcze dopisać?
No wejdźcie mu na tego,
Nie wiem.
Na tysiąc sześćdziesiąt.
na streama. Zróbcie to dla niego, dobra?
Ej, próbujemy tego bizona zabić?
Dobra, dobra, casting. Co?
Jakiegoś bizona zabić, albo Gremuzon Junior.
Mam helikopter, mam helikopter.
Zostało nam dziesięć.
Ile subskrypcji zostało, żeby osiągnąć ten?
Wbijajcie na Live X Blondyna, no i dziękuję. I takie osoby to ja pochwalam.
Y, mam helikopter za...
No i ktoś ci, ktoś ci donate'a dał?
Ta, donate, jak ja nawet nie mam donate'ów pod y, live'a.
Ej.
Aha.
Ej, mam helikopter za sto koła.
Na razie. Sześciu oglądających na razie mamy. Le let's go, let's go.
Ja, ja idę na bizona, ja idę atakować bizona.
Ej, tą helkę sprzedawać czy sobie zostawić?
Ale nie, ja chcę helkę, ja chcę helkę, ja chcę helkę.
Let's go, panowie, subskrybujemy.
Bo...
Subskrybować.
Złoty.
Nie, nie dam ci.
Ale ja ci oddam, ja tylko chcę po typa polecieć.
Co tutaj mamy, ile osób jest?
No to dawaj baza.
Sześć oglądających.
No jestem, jestem, jestem.
Nie. Subs...
Tylko od razu do E C K chowaj to. Gdzie ty jesteś, N P C-cie?
Ja jak coś idę na tego, na bizona.
Jestem, daj Johnny, daj Johnny.
Trzymaj.
Będzie y, P S C. Bywać, bo nie P S C, dobra. I lecimy.
Biorę łyczka i lecimy. Ej, na razie sta- Ej, na razie starczą lećcie.
Wbijajcie na live jedyne.
W sensie, chodźcie. Ej, ale nawet, nawet spoko klepa taka była. Bez tych, tych.
Ja na bizona idę.
Ale nie, bo Wisła miał takiego typa, który pisał, że, mi- że nic nie daje. A ten, a tak naprawdę chciałem rozdać dziesięć, cztery dni temu yy, dziesięć złotych chyba P S C. Ale nie udało się, bo pieniążków nie miałem.
Mhm. E, dobra. Weź ty kurcze pieczone, nie marnuj bankomat paliwa.
Czekaj, ja ci, ale ja ci wszystko tu podaję, John, na spokojnie.
A to czym się tankuje?
No.
Tylko nie mogę helką lecieć, co jest?
A umiesz spację przytrzymać? O.
Ale umiem, tylko nie mogę lecieć.
Nie umiesz, nie umiesz.
A czym tu się tankuje?
Home, y, farma. Ej, dobra, dobra.
Dobra, robimy następującą rzecz teraz.
Y, ja...
Yy, co? z- Aha! Yy, p- zostałeś tymczasowo wyciszony na...
Johnny, tutaj masz kilo.
Za reklama live bez rangity.
Chce ktoś mi pomóc? Ej, chce ktoś mi pomóc dwóch, dwóch typków podbić?
Aha, no super. No, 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 no super.
Gdzie twój, gdzie są dwa typy?
Na ile zostałeś wyciszony?
W, w bazie tego, bizona.
Na pół godziny.
Jest, bo jakiś, on poszedł gdzieś i jest jakiś dwóch typków u niego.
A, a ile musisz mieć subskrybentów? Ile musisz mieć?
No ja już mam w ogóle ten. Ja już mam.
No to napisz, napisz tiketa, napisz tiketa.
No ale muszę reklamę zrobić, która osiągnie sto wyświetleń.
Ile osiągnie?
czterysta?
sto wyświetleń.
A Wiseła chyba nie miał reklamy.
A...
Czy miał?
Poczekaj, daję tak. Koment.
Cholery, ja chyba wszystkie kity odebrałem.
No czyli giveaway będziemy musieli przesunąć.
Napisz na społeczność.
No i G G.
I ty napiszę.
Gdzie ten typ?
Wymagania. YouTuber tysiąc subów. To wymagania, no to YouTuber tysiąc subów. No to czekaj, no to ja, widzowie, kończymy na...
A nie mamy mini y ty?
Ja będę miał tysiąc, ja będę miał y, YouTuber.
A ja, ile ty masz subów niby?
Tysiąc.
Serio?
Tysiąc sze- tysiąc pięćset, nie, tysiąc pięćdziesiąt.
A, git, git.
Ale dobra, ale będziemy musieli chyba live'a wyłączyć, bo no się nie mogę już reklamować, a dobra, przesuwamy dwudziestego czwartego grudnia. Mamy na dwudziestego czwartego grudnia
Ej, mam tysiąc dziewięćset dolarów.
E, dobra, to gdzie jest ten bizon?
I cz- Czekaj, Johnny, ja tu zobaczę na mapie, gdzie oni są. Dobra.
osób.
Jesteśmy blisko.
Ale on, on jest tam nadal?
Panowie,
Ej, czekaj, i- jest tych dwóch. Nadal.
Okej.
panowie, dobra, za chwilę się do mnie tepajcie. Jak wam powiem, to od razu się tepacie.
Ale schowaj tą helkę, schowaj do E C K helkę.
Chowam, zawsze chowam, zawsze, pie- zawsze chowam.
No. Nie, bo kiedyś
Dobra, no to co?